Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Za niedługo będziemy wyciągać bańki i światełka na choinkę. Bardzo jest ciekawa historia światełek choinkowych. Moi kochani, pierwsze światełka powstały w 1882 roku w Stanach Zjednoczonych. Wykonał je uczeń twórcy żarówki Edisona, Edward Johnson. I te pierwsze światełka choinkowe. Były tylko dla najbogatszych. Był to taki luksus, że mogli sobie na nie pozwolić tylko miliarderzy, bo koszt tych światełek był wartości połowy samochodów. Dziś światełka może mieć każdy. Nie są żadnym luksusem. Ale moi kochani, mówimy o tym świetle zewnętrznym, materialnym, bo niestety światło wewnętrzne jest luksusem. Może bardziej teraz niż kiedyś. Ewangelie Adwentu mówią o tym, że do radości i światła prowadzi droga przez ascezę i ofiarę. Świadkiem tego jest prorok Adwentu święty Jan Chrzciciel. Moi kochani popatrzcie na niego, odziany w odzienie z wielbłądziej sierści, przepasany pasem skórzanym. Dzieci nieraz mówią, sweterek wełniany mnie drapie. Wyobraźmy sobie, co odczuwał Jan, kiedy na gołe ciało włożył skórę wilbłąda. Jad tylko to, co było dostępne tam na pustyni, czyli szarańcze i miód. Moi kochani, był to człowiek całkowicie wolny, od nikogo niezależny. I dlatego mógł sobie pozwolić na mówienie prawdy w sposób bezkompromisowy. Jest taka bardzo ciekawa i piękna postać, Władimir Bukowski, opozycjonista z okresu Związku Radzieckiego, człowiek niesamowitych wartości. I wyobraźcie sobie, że on, żeby móc być prawdziwy i walczyć o wolność w czasie komunizmu, wyrzekł się wszystkiego. Nie miał nic, nie miał pracy, pieniędzy i celowo nie założył rodziny. Mówił: pieniądze, praca, rodzina. To są zakładnicy, które chce zabrać system, żeby cię móc szantażować i zastraszać. Dlatego musiałem się wyrzec z tego wszystkiego. I w czasie przesłuchań, kiedy go nawet torturowano, mówi: Co wy mi możecie zrobić? Nie mam pieniędzy, które moglibyście mi zabrać. Nie mam pracy, której moglibyście mnie pozbawić. Nie mam żony, dzieci, których moglibyście skrzywdzić. Najwyżej możecie mnie zabić ale przegracie, bo będziecie wtedy mieli męczennika. I moi kochani, zobaczcie, całkowita wolność tego człowieka sprawiła, że nie można było mu nic zrobić. Nie, miał, nie mieli na niego haka, dlatego mógł sobie pozwolić na wszystko. I moi drodzy, taką wolność ma święty Jan Chrzciciel. I dlatego może wytykać na przykład Herodowi, Herodjadzie ich grzech, może mówić prawdę, może przestrzegać wszystkie stany, które tam przychodziły i gromić faryzeuszów, bo był całkowicie wolny. Ksiądz Pawlukiewicz, mówiąc o Janie Chrzcicielu, przywołał takie zdarzenie z jednej z parafii. Otóż była wizytacja, ksiądz biskup długo mówił, potem proboszcz jeszcze chciał się pochwalić nowościami w parafii, więc ta rozmowa trwała bardzo długo, przyszli na obiad. Podano obiad i ksiądz biskup kosztuje barszczu i barszcz nie był już gorący. I mówi do gospodyni, prostej kobiety, no ten barszczyk już nie jest zbyt ciepły. A ta pani, która była sobą, mówi tak, to trzeba było jeszcze dłużej gadać. Podobno goście zebrani bili brawo pod stołem, Cieszyli się z tego, bo sami czekali długo na ten obiad, ale bali się nawet uśmiechać. A ta prosta kobieta powiedziała to, co miała na sercu. I moi kochani, święty Jan Chrzciciel czyni to w o wiele ważniejszych sprawach. Dzisiaj w Niedzielę Radości jesteśmy w rozdziale 11 Ewangelii św. Mateusza przy wcale nieradosnym wydarzeniu. Otóż Jan Chrzciciel przebywa już w więzieniu. W zeszłą niedzielę spotkaliśmy Jana Chryciela w trzecim rozdziale, i tam z zapałem mówił: Ten, który po mnie idzie, jest mocniejszy ode mnie. Nie jestem ugodzien zawiązać sandałów na nogach. Oczyści świat, ma wiejadło w ręku, oddzieli pszenicę od plewów. A dziś w więzieniu ma wątpliwości. Wysyła dwóch uczniów, ponieważ nie może sam tego zrobić, bo jest w więzieniu, jest aresztowany, ani było telefonów. I wysyła dwóch świadków. Żeby zapytali Jezusa, czy, to jest, czy ty jesteś tym, który miał przyjść, czy też na innego mamy oczekiwać. Jan Chrzciciel nie boi się przyznać do swoich wątpliwości. I w tym również jest prawdziwy. Nie chce się przedstawić z jakiejś zewnętrznej, fasadowej strony, bo mógł na przykład posłać tych posłańców do Jezusa i kazać im przekazać – Jan jest w więzieniu. Głosi dobrą nowinę, jest odważny, mówi prawdę wobec strażników. Nie. On posyła do Jezusa dwóch uczniów, by przedstawili Jezusowi, zgodnie z tym, co przeżywa w sercu, jego wątpliwości. Może więzienie, ta cała sytuacja mroczna, trudna, sprawiła, że w jego sercu rodzą się wątpliwości. Moi kochani, dziś. W naszym świecie, w Polsce, mamy wielu naśladowców Świętego Jana Chrzciciela. I chciałem dzisiaj powiedzieć o jednym z nich. Jestem zafascynowany postacią już od dawna, księdza profesora Michała Hellera. Ostatnio powstały trzy filmy bardzo ciekawe na YouTubie, noszą wspólny tytuł Lubię nie wiedzieć. Ksiądz profesor Michał Heller jest teologiem, jest fizykiem, kosmologiem, matematykiem, Genialny umysł i moi kochani, kiedy włączymy sobie jeden z tych filmików chociażby, zobaczymy skromnego człowieka w koszuli pośród książek, już chudziutki, ma 89 lat, a umysł jak młodzieńca, który mówi niesamowicie ciekawie, no nie wszystko zrozumiemy, chyba że ktoś jest kosmologiem albo fizykiem. Natomiast ksiądz Michał Heller w tych w swoich, Wykładach, właściwie świadectwach, jest sobą. A musimy wiedzieć, że jest laureatem wielu nagród, w tym Nagrody Templetona, otrzymał milion sześćset tysięcy dolarów. I wyobraźcie sobie, że całość przekazał na Centrum Badań Interdyscyplinarnych Kopernika. Ten genialny umysł, profesor, laureat nagrody, wyrzekł się tego wszystkiego dla nauki. I teraz ja sobie tak myślę, kiedy zestawimy, chociażby za profesora Hellera i wielu innych światłych, wspaniałych duchownych, myślicieli, filozofów, z tymi, którzy piszą komentarze w internecie, i jednym łatwym pociągnięciem ręki dyskretują Kościół, całą historię, to ja bym wszystkim tym internautom powiedział, proszę Państwa, do szkoły, żebyście chociaż trochę liznęli historii, fizyki. Geografii, nauk społecznych, i wtedy dopiero możecie coś pisać. Moi kochani, ale nie o tym chciałem mówić, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Każdy z tych wykładów ksiądz profesor Michał Heller rozpoczyna od słów: Lubię nie wiedzieć. Ten, który ma taką wiedzę, mówi: Lubię nie wiedzieć. I mówi: Zawsze mnie dziwią osoby, które znają się na wszystkim. Wolą mówić, że wiedzą. Chociaż mogą wiedzieć nieprawdę, bo dla nich przyznać się do niewiedzy jest czymś tak trudnym, że wolą udawać tych, którzy wiedzą. Tymczasem człowiek, który wie, ma przed sobą jedną możliwość. A ten, który nie wie, ma przed sobą niezliczoną ilość możliwości. I to mnie fascynuje. Mówił ksiądz Michał Heller, że kiedy zaczął studiować matematykę, na pierwszym roku jeden z profesorów wziął ich do biblioteki uniwersyteckiej i pokazuje. Olbrzymie regały, pełne książek wielkich matematyków. I mówi, to było genialne pociągnięcie tego profesora, bo wtedy zobaczyłem, ile rzeczy nie wiem, jaka to potęga. I nie jestem w stanie w ciągu całego swego życia poznać chociażby cząstki tego wszystkiego. I potem, kiedy wróciłem do mojej parafii jako student pierwszego roku matematyki, pytali mnie, słuchaj, a takiemu księdzu, który studiuje matematykę, fizykę, to nie przychodzi do głowy, żeby być pysznym i zarozumiałym? Czy dzisiaj przypadkiem od tego nie przewróci w głowie? I ksiądz Michał Heller mówi: Ja wtedy pomyślałem, człowieku, i skoro tak mówisz, to ty chyba nigdy nie byłeś w bibliotece. Moi kochani, Jan chrzciciel idzie do Jezusa, żeby wyjawić mu za pośrednictwem tych dwóch uczniów, to, że ma wątpliwości, że czegoś nie wie. I teraz, moi kochani, zobaczcie, jaka jest odpowiedź Jezusa. Po tym wszystkim. Mówi oczywiście, co ci uczniowie mają przekazać, że są świadkami przywracania słuchu, wzroku, uzdrowienia strądu, przebaczenia grzechów, żeby to wszystko powiedzieli Janowi Chrzcicielowi, bo Jezus wie, że to go przekona. Ale moi kochani, po tych wątpliwościach, kiedy Jezus już ma świadomość, że Jan nie jest tak bezgranicznie wierzący w to, że jest Mesjaszem, bo ma wątpliwości, co Jezus mówi, powiadam wam, że między Narodzonymi z niewiast. Nie ma większego od Jana Chrzciciela. Czy Jezusowi nie przeszkadza ta wątpliwość świętego Jana Chrzciciela, ta jego prawdziwość? Dalej mówi, że jest największym człowiekiem spośród narodzonych z niewiast do tej pory. I moi kochani, teraz popatrzmy na siebie. Jezusowi nie przeszkadzają nasze grzechy, nie przeszkadzają nasze wątpliwości, kiedy do niego przychodzimy z tym wszystkim i przyznajemy się, stajemy przed nim w prawdzie. Że czegoś nie wiemy, że czegoś nie rozumiemy, że, nie, że mamy wątpliwości w wierze, to jemu to nie przeszkadza i to w ogóle w najmniejszym stopniu nie wpływa na jego miłość. Do nas ona jest dalej nieskończona, a w tej nieskończoności może być jeszcze większa, bo wie, że bardziej potrzebujemy jego obecności. Tak Jezus reaguje na tą pokorę i przyznanie się do wątpliwości Jana Chrzciciela, że uważa. Że jest największym z niewiast, czyli to nie wpływa na ocenę Jezusa wobec Jana. Dalej go kocha i akceptuje całą swoją boską istotą i ludzką jako człowiek. Moi kochani, jest taka groteskowa postać, ale zrobiła karierę w świecie. To był faworyt Katarzyny Wielkiej, Grigori Potjomkin. Mówią, że był to jej kochanek. A potem, ponieważ ona mogła sobie przebierać w mężczyznach, kiedy go odstawiła, poszedł w odstawkę, był dalej zaufanym człowiekiem i osiągnął bardzo dużo, największe stanowiska w Rosji ówczesnej. I moi kochani zbudował dla niej kilka miast. I teraz co robi? Chce jej pokazać te miasta. Płyną dnieprem, barką w kierunku Krymu i teraz. Panowała wszędzie w tych wioskach, w które mijali niesamowita bieda, głód, wszy, choroby. On odegrał dla niej taki teatr, żeby pokazać, jak wspaniały świat zbudował. Otóż postawił na brzegu Dniepru makiety domów. Były to piękne domy, fasady z namalowanymi oknami, były zaimprowizowane piękne firanki, kwiaty w oknach. Chłopi, ubrani, przebrani na ten czas piękne szaty, które potem im wzięto, mieli skandować i wywiatować na cześć carycy. Co chwilę stały wozy pełne zboża, pełne ziarna, żeby pokazać, jaki to jest dobrobyt. I tymczasem za tymi makietami, za tymi fasadami pięknych domów były deski, które to podtrzymywały, błoto i chwasty. Kiedy przejeżdżali, było 76 postojów. Za każdym postojem chłopów przepędzano dalej. Niektóre domki również przestawiano dalej. I caryca miała wrażenie, że cała ta droga jest usiana pięknymi zabudowaniami, pięknymi domami. To była tylko fasada. Jedno wielkie kłamstwo. I do dziś istnieje w języku powiedzenie wioski Potjomkinowskie Na określenie czegoś, co jest tylko kłamstwem, obudą, fasadą. Moi kochani, w życiu Jana Chrzciciela nie było żadnej fasady, był sobą. Prosty człowiek, ubrany w proste, siermiężne futro w wielbłądzie. Jad to, co miał pod ręką na pustyni. Nie było też fasady stwarzania jakiegoś wyidealizowanego obrazu siebie. Kiedy miał wątpliwości, poszedł z tym do Jezusa. I moi kochani, jeszcze jedna rzecz zauważmy i tu jest wskazówka dla nas. Dlaczego Jan Chrzciciel przestał mieć te wątpliwości? Bo nie poszedł z nimi do ludzi, nie poszedł do faryzeuszów, do ówczesnych rabinów, do przełożonych synagogi, ale poszedł z wątpliwościami, ze swoim niepokojem do samego Jezusa. Powiedz mi, czy to jesteś Ty, który miał przyjść, czy innego mamy oczekiwać? Moi kochani, jeśli mamy wątpliwości, jakiś krzyż, cierpienie, idźmy z nim do samego Jezusa i tam otrzymamy Najlepszą odpowiedź. I moi kochani, to się dzieje na naszych oczach. Parę odcinków wstecz prosiliśmy o zaangażowanie się, by być strażnikiem Eucharystii. Fundacja Adoremus te Christe powołuje Kaplice Wieczystej Adoracji. Wyobraźcie sobie, po tym naszym odcinku w niesamowicie szybki sposób Wyprzedziliśmy inne parafie. Powstała adoracja, wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu w Czowicach Dziedzicach, w prawie z pomożenia Matki Bożej i z pomożenia Wiernych. Miejsce niesamowicie dogodne. Jeśli ktoś podróżuje z Katowic do Bielska czy odwrotnie, wystarczy, że odbije dosłownie parę metrów i właściwie przy drodze jest ten kościół. Wejście z zewnątrz, kaplica jest przepiękna. Dziękujemy Księdzu proboszczowi Jerzemu. Ryłko, że tak pięknie tą kawicę zrobił, Może, możecie zobaczyć na zdjęciu. Otwarcie kaplicy przejmujące, wyobraźcie sobie, że w szybkim czasie zgłosiło się 300 osób. O, panie, które były koordynatorami tego pomysłu, mówią, że to były niesamowite świadectwa. Wyobraźcie sobie, małżeństwo, tu z Bielska białej, jedzie z rekolekcji dla rodzin, dla małżeństw. Po drodze, w samochodzie zastanawiają się, jakie postanowienie podjąć po tych rekolekcjach. Przypadkowo włączają naszą szklankę dobrej rozmowy. Akurat mowa jest o tej kaplicy. I kiedy dojeżdżają do domu, już wiedzą, jakie jest ich postanowienie. Są strażnikami Eucharystii. Zgłasza się pewien człowiek, mężczyzna, i mówi: Ja bardzo proszę, żeby mnie wpisać na dyżur na najgorszą godzinę w nocy, jaką macie. Taką chcę podjąć. Inny pan mówi: Ja tu mieszkam koło remizy. Biorę jedną godzinę, ale wiedzcie, że jak będzie potrzeba ktoś zawali ktoś nie przyjedzie dzwoncie do mnie ja w każdej jak tylko będę mógł o każdej porze dnia i nocy przyjdę adorować moi kochani zobaczcie boże dzieło ksiądz Jerzy cieszy się tą kaplicą i mówi tam jest zawsze pełno nie tylko ten strażnik eucharystii który ma tam pilnować tylko przychodzą ludzie i moi kochani właśnie przychodzą jak Jan Chrzciciel ze swoimi problemami z pytaniami do Jezusa Masz pytanie, masz cierpienie, masz grzech, coś ci w życiu nie wychodzi, coś się zawala. Nie czekaj na nic. Idź do samego Jezusa. I twoja historia potoczy się tak jak historia Jana Chrzciciela. Nie, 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 nie chodzi o to, że on potem umarł śmiercią męczeńską, bo to wszystko oddajemy w ręce Pana Boga, ale ta fascynująca postać yy, największego z proroków Starego Testamentu jest godna tego, by ją naśladować. I zobaczcie, to jest sposób, to jest ten czerpak radości. W tą różową niedzielę, gaudetę, trzecią niedzielę adwentu, niedzielę radości mamy drogę, mamy czerpak do czerpania radości. Wystarczy podpatrzeć trochę i zacząć naśladować świętego Jana Chrzciciela. Niech na to Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. A w gronie patronów na Patronajcie serdecznie witamy pana Wojciecha. Bardzo dziękuję za dobre przyjęcie tej książki, a zwłaszcza za te głosy, które mówią, że odnajdujecie w niej taką inspirację do trwania w nadziei mimo wszystko. To nam towarzyszyło, gdy powstawały te rozważania. Mimo wszystko, mimo trudności, które zawsze będą, jest światło. Kiedy przyjmiemy Jezusa do naszego życia, to nie ma takiej ciemności której by Jezus nie rozproszył. O to chodzi w tej książce. Jest to dobry prezent na Boże Narodzenie, że oprócz tych światełek na choince, pod choinką może być coś, co wyniesie światło w serca. Informacje, gdzie kupić książkę, znajdziecie w pierwszym, przypiętym komentarzu. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zachęcam, żeby nas wspierać na Patronajcie, poprzez przycisk wesprzy i wpłaty na konto. Dzięki Wam docieramy do nowych ludzi. Bardzo dziękuję za Wasze komentarze. Są takie sytuacje, ostatnio na przykład takie zdarzyło, że ktoś ma jakąś wątpliwość i od razu przejmuje wsparcie poprzez inny komentarz, więc jesteście w takiej interakcji między sobą. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jeśli podoba Ci się taka forma głoszenia Ewangelii, dobrej nowiny, nadziei, oglądnij także inne nasze produkcje.